Uwaga, uwaga! Uwaga, uwaga! Tak. Cześć, hej, witajcie z tej strony Bartosz z Klocków. Dzisiaj otwieranie minifigurek na moim kanale zaczyna się dzisiaj! Cześć, hej, witajcie z tej strony Bartosz z Klocków, witam was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj, tak jak słyszeliście przed intrem, otwieramy sobie minifigurki Lego, które są w tej oto siatce. Tak. Więc zobaczmy, ile ich tutaj jest. Są trzy, więc dobrze. Wszystko. Oczywiście minifigurki tradycyjnie z Klockowa są, bo jakby to inaczej. No i tak. Otwieramy sobie jedno. Może na początek spróbujemy sobie wymacać, co tam jest. O, tutaj czuję coś twardego. Możliwe, że pizza. Zaraz. Coś jest grube, twarde. Czuję jakiegoś plejta. To ulotka. Tak. Tutaj. O, tu już jest jakoś inaczej. Tutaj nie jestem pewien. Możliwe, że... Czuję jakiś kask. Możliwe, że to jest ten tutaj gość. Albo ten, albo ten. Więc tutaj. O, też jej włoski. Możliwe to samo. Nie, tutaj są włoski. Tutaj są na pewno włoski. Tak. Obstawiam, że to jest jeden z tych dwóch, z czego się cieszę. Ale dobra. Otwieramy może sobie na początek tą właśnie. Oczywiście minifigurki seria 19. 16 minifigurek do zebrania, z czego jest 9 moich must have'ów. Dobra, tylko by ulotki nie pociąć. I zobaczmy, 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 zobaczmy. Na początek spróbuję wyciągnąć, o, ulotkę. Ona jest, o, patrzcie, zaklejona. Muszę ją odciąć idealnie. I się jej teraz przyjrzymy. Tak w ogóle te minifigurki otwierali już po prostu wszyscy legotuberzy. Maciek otwierał, Rafi otwierał.
Jeszcze Klockozaur, Brodaty Geek, a Folka nawet otwierała. Zrobimy sobie przybliżenie i zobaczmy, ile jest minifigurek moich must have'ów. Dobra, na początek. Gość gamer. Totalny must have. Po prostu zaznaczmy go sobie nawet takim. Nie chcę mi pisać. W kółeczko oczywiście zaznaczymy, jeszcze z takimi strzałkami, że go muszę mieć. Absolutny mój. Co to jest? Must have. Jeszcze człowiek. Jaką mam jakąś dziurę, czy co? Ojejku. Człowiek właśnie z kaczuszką, kąpiący się. Też absolutny mój must have. Ten tutaj taki zmarły rycerz, to nawet nie wiem, co to jest, ale ta tarcza to jest nawiązanie do takiej starej serii Lego System. Już nie pamiętam, jak się nazywała. Pamiętam, że to były jakieś takie, byli jacyś taki, jakieś takie rycerze, jakiś tam wampir, rycerze, wampiry, coś takiego. No i to jest chyba właśnie nawiązanie do tego, czyli jakby trup dawny tych rycerzy właśnie z tą tarczą. No, bardzo fajny smaczek, tarcza fajna. Ten tutaj gość, on mnie w ogóle nie przekonuje. To jest chyba, nie wiem, ta głowa, te włosy, to trochę wygląda jak jakaś Lego Chima, ale tego nie będę chciał mieć. Ta pani z tym laptopikiem, no niby fajny laptopik, chyba nowy, w nowym kolorze. Bluzeczka też całkiem fajna, tutaj nóżki taki, ten taki zawiązany sweterek, ale nie, tutaj nie będę się gniewał, jak jej nie będę miał. Mumia. Mumia to, dajmy sobie taki znak zapytania, może być. Johnny Thunder, no ja jestem fanem Johnny'ego, o Boże, co ja tutaj wyprawiam w tym odcinku, to po prostu sobie dom demoluję. Ja jestem wielkim fanem Johnny'ego Thundera, wielkim fanem serii Adventures. Mam Johnny'ego Thundera jeszcze z tych lat 90. Sobie na przystani klocków zamówiłem. I to też jest mój po prostu wielki must have. Pani Strażak, no to jest po prostu najgorsza figurka ever z całych serii kolekcjonerskich. Po prostu nie. Na pewno nie. Najgorsza po prostu figurka. Za to pani zbierająca kupy. To jest mój trzeci. Dobra, musiałam sobie zrobić krótką przerwę. Na czym to skończyliśmy? A, na pani zbierającej kupy, tak, to jest moja absolutny trzeci must have. Człowiek pizza, no, też jest mój must have, bardzo fajny. To jest taki odświeżony ten watermelon, taki arbuz, co był w poprzedniej, nie pamiętam już, w poprzedniej chyba serii, w serii 18, tylko że z nowymi nadrukami, bardziej szczegółowy, fajny menu. No i to jest kolejny mój must have. Ten Cyberłowca to na początku, no tak średnio mi się to widziało, ale potem jak się mu przyjrzałem, to no fajny ten. Może być to taka odświeżona wersja Cybermana. No, bo Cyberman się jeszcze pojawi w kolejnym Flymanie, ale o tym wam jeszcze spoilerował nie będę. To tutaj starsza pani z flamingiem, nawet to niech też mój must have, ale to nawet nie chodzi o flaminga, o tą starszą panią też. Fajny torsik, fajne takie fioletowe włoski. Rugbista, no nie widzi mi się to za bardzo. Może fajna piłka, ale nie. W ogóle nie znoszę rugby, bo ostatnio sobie rękę złamałem rok temu, jak grałem w rugby, co pewnie też wiedzieliście, bo nagrałem kilka odcinków z tą złamaną ręką. To ta pani z liskiem, no niby fajna kurka, ale tak to sam lisek mnie nie przekonuje. Ten kolorowy misiu to też druga chyba najsłabsza figurka w tej serii. Dużo mieliśmy misiów, no dużo, to jest jeszcze taka panda, no niby tęcza fajna, jakieś tam serduszko, ale nie, nie, nie. Ta pani z rowerkiem, no niby fajny rower, no możliwe, może będzie fajnie. Czyli ile mamy must have'ów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem. No nawet nieźle, a absolutnych mamy 3. Dobra, ale ten gamer jest moim po prostu największym. Zobaczmy, co nam się tu wylosowało. Nie mówcie! Nie mówcie! Wow! No, słuchajcie. Zapowiada się bardzo, bardzo dobrze. Mamy gamera! Jejku, nawet nie widzicie mojego uśmiechu na twarzy. Jejciu, ale się po prostu cieszę, że mam gamera. Po prostu gamer był moją ulubioną figurką w tych seriach, w tej serii kolekcjonerskiej. Patrzcie na ten tutaj tile, to jest jakaś gra i to jest nawiązanie też do innej serii minifigurek, bo była taka minifigurka tam w jednej serii. Tutaj przyjrzyjmy się temu torsikowi. No, patrzcie, taki klocek ubrany właśnie w takie słuchawki z mikrofonikiem. Tutaj takie, może tutaj będzie to lepiej widziane, takie tutaj ten srebrny znaczek, to jest logo Lego Space. Fajnie, jakaś jeszcze spinka przyklejona do spodni. No, nie spinka, jakiś tam breloczek czy coś. Fajny pad, to jest nowe. To jest nowa wersja, to jest jakiś nowy element w Lego. Fajne nowe buźki, tutaj jak sobie spokojnie gra, a tutaj chyba przegrał grę. I fajne nowe włoski zielonego koloru, jeszcze z takimi słuchawkami z mikrofonikiem. No, minifigurka jest mega i się w ogóle bardzo jaram, że ją mam. Tutaj ostrość musi mi złapać.
W ogóle od jutra, od jutrzejszej soboty nowych Powermanów będę nagrywał z nowym, to sobie na bok, z nowym telefonem, bo będę miał nowy telefon. Sobie szybko jeszcze otworzymy. Dobra. I co będzie tutaj? Widzicie, co tam jest? Widzicie? Ja dokładnie nie widzę. Coś czarnego. O. Zobaczmy, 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 zobaczmy. O, jest cyberłowca, więc się cieszę, że jest cyberłowca. Ło, patrzcie. Patrzcie na ten element, taki, o, teraz. Taki bardzo przejrzysty czerwony, transparentny czerwony. Takim ludzikiem. Takim napisem poszukiwany. No, nawet nagrodę wyznaczono. Z drugiej strony nienadrukowany. Serio, to jest piękne. I to jest taka zakładka do książki. No, nie wiem, czy o tym wiedzieliście. Ale dobra, więc co? Sobie szybciutko złożymy tego naszego marsjańskiego łowcę. Tutaj, jak to tutaj się składa? Tutaj tak chyba. Tak. Ło. Patrz, jaką mega buźka. Tak powinien wyglądać Cyberman. No. O. Zaraz. O. Tak powinien wyglądać Cyberman. To powinna być jego klasyczna buźka. Jaki ten hełmik, zaje fajny. Przepraszam za wyrażenie, ale też się jaram tą figurką. O. Tak sobie ustawmy. Spójrzmy na druki. Też bardzo, bardzo fajny taki hełmik. Trochę mi przypomina to takiego klona z tych Star Warsów. No i nóżki też fajnie nadrukowane. Podoba mi się to. Przekonuje mnie to. I teraz ostatnia figurka już. Sobie ulotkę weźmiemy na bok. Okej. I o, widziałam coś kolorowego, więc... A, patrzcie, arbuz. Znaczy, Boże, arbuz, pizza. Ja sobie właśnie zaraz zrobię kolejną przerwę, bo zamówiłem pizzę i zaraz powinna tutaj być. O, pizza. Jeszcze to menu. Tutaj się temu zaraz przyjrzymy. O, pięknie.
Okej. No, w ogóle pierwszy raz mam taki element. Zobaczmy, buźka jednostronna. Fajny, całkiem taki zielony torsik, takie nóżki w kratkę. To jest bardzo fajne, z boku też nadrukowane. Zobaczmy menu. No, pizza 1, wow, super. Hamburger z frytkami. Tanie nawet tutaj mają. Super. No a to też jest fajne. Patrzcie, taka pizza z takimi tutaj widzimy salami albo szynką. Tutaj widzimy też takie pieczareczki. No, do tego serek. No, naprawdę mnie to przekonuje. Zjadłem sobie taką i chyba właśnie taką zamówiłem. Chociaż zamówiłem dosyć dawno, godzinę temu. I przepołowioną margarita tam chyba właśnie z taką pizzą. No i właśnie taki jest nasz pierwszy opening. To sobie wszystko odsłonimy. Bardzo fajny. A, tutaj sobie damy na środek naszego gamera. Z niego jestem najbardziej zadowolony. Więc ludzie, ja się bardzo jaram tym openingiem. Cieszę się, że wylosowałem się tak świetne minifigurki. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach, w najnowszych już Powermanach. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć. Ja zaraz też sobie po pizzy pójdę pograć w GTA, jak ten tutaj pan. Więc sobie zaraz pójdę, jak zjem tylko pizzę. O, słyszę tam, że już domofonem ktoś dzwoni, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i bye!